Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Dzisiaj zwracam się do Państwa jako obywatel i jako, jako gość, który ma instrumencik i sobie pogrywa czasem. Raz mniej fałszywie, raz bardziej, a czasem czysto nawet. Ja to robię bezkarnie zupełnie. A czy fałszowanie <laughs> poza, poza muzyką może być zupełnie bezkarne? Tu pytam jako obywatel i wykonam utwór za chwilę jako obywatel z najlepszymi intencjami. Posłuchajcie.
Kiedy ktoś nieczuły na muzykę wcale nie rozróżnia dźwięków całkiem i tak dalej, słyszy, że gdzieś grają, ucho dźwięk zasłania, więc ich nie dotyka. Problem fałszowania, la la la. Można sobie śpiewać na nieczyste tony, głuchman będzie przecież wciąż zadowolony. Fałszowanie jakieś, co to pierwsze słyszę, zaśpiewajmy sobie razem, towarzysze. La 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 la. Czasem ta nieczułość przejdzie w obszar inny, głosy wpadną w urny, nie te co powinny. Pamiętajcie proszę, że są takie dranie, co nie tylko w dźwiękach lubią fałszowanie. La la la.
trzydziesty poniedziałek czerwca jest, proszę Państwa, kochanego mojego i imieniny są. Są. Imieniny obchodzą dzisiaj Emilia, Lucyna i Władysława. Jak również Bazyli, Bazylides, Ciechosława, Ermentruda, Jan Leon Leona, Marcjalis, Milena, Teobald, Teobalda, Trofim i Władysław. Wszystkiego najlepszego kochanym Państwu solenizantom. Tą drogą przysyłam i zgłaszam nietypowe święta dzisiejsze. Mamy Dzień Asteroid. Mamy święto wojsk aeromobilnych. Mamy bardzo długie święto. Centrum, święto Centrum Zarządzania Kryzysowego Ministerstwa Obrony Narodowej. I Dzień Motyla Kapustnika. Bardzo przyjemny. Chyba. Przysłowie na dzisiaj. Czerwiec na maju zwykle się wzoruje, jego pluchy pogody często naśladuje.
Zobaczymy, zobaczymy. Krystyna Janda, Krystyna Janda, przepraszam, cytat dnia. Każde pokolenie ma prawo do protestu i krzyku, do wyrażania swoich frustracji co do swojej interpretacji świata. Do swojej interpretacji świata ma prawo również Basia Bocian, nazwisko znane redakcji. W dzisiejszym bąciku Kasi to jej gra półsłówek autorska prawdopodobnie, a mianowicie Mętne kawy z wieczora. No ale o tym będzie jutrzejszy odcinek. Chyba. Dziękuję Państwu, do zobaczenia. Do jutra.